Siemanko, ja jestem Wiktor, a to jest mój drugi odcinek z gry FIFA 14 Kariera Atletico Madryt. I tak, dzisiaj zaczynamy ligę taką poważną. Pogramy pierwszy mecz z Sevillą i zobaczymy, jak nam pójdzie. Potem od razu mecz z Barceloną. Jezus, tyle wygrać. Dobra, po pierwsze to musimy wygrać ten mecz z Sevillą, ponieważ zawsze mecz taki debiutancki jest najważniejszy. I tak, skład się zgadza. Żadnej zmiany jak was nie było, nie robiłem. Kurde. No naprawdę. No naprawdę. O! Dziękuję. Już się bałem, że się skraszowała FIFA, ale nie. Nieprawda. Ona żyje. Klasa światowa, piłka, no właśnie taka. Ponieważ kupiłem ją i chcę zobaczyć, jak ona wygląda. Chociaż Cafusom też bym pograł, chociaż. No gdzie ona jest? Adidasa. Przecież kupowałem ją. Dobra, poczekajcie, pyknę sobie tą piłką, bo też fajnie wygląda. Dobra, klasa światowa, 5 minut. Zaczynamy pierwszy mecz w lidze. Ja oczywiście tylko najważniejsze momenty z gry puszczę, bo to byłoby zamulone strasznie. Więc tylko najważniejsze momenty w całym meczu wam pokazuję. Żeby nie było, że to kurde kozacki, nudny odcinek. Przeryzykowne, ale dobra, Rodriguez teraz mija gościa. Rodriguez, fenomenalna piłka do Davida Villi. Villa, Villa. Jezus Maria, człowieku. Mogłem strzelać troszeczkę dalszej odległości, ja tak to podeszłem z tą piłką, ależ błąd. Ale fart. Ogromny błąd Mirandy. I jakże ogromny błąd napastnika Sewilli. <laughs> Ale fart. Rakitic. Rakitic. Rakitic, świetna piłka do Gentnera. 34 minuta i Gentner daje bramkę Sewilli. Niestety, kolejny błąd w obronie, no. Teraz Filipe Luis minął się z piłką, no. To jest skandal. Kurde. Ty normalnie, kozaku. No już Villa nie jest takim kozakiem, ale jeszcze Gabi, Gabi! Broni bramkarz. Za co, kurde. Gabi. Dobra wrzutka, ależ dobra wrzutka. I Diego Costa! 38 minuta.
To jest rasowy napastnik. Nie wiem, jak ja to wrzuciłem, tą piłkę, że ona tak leciała, no ale patrzcie, prosto na głowę Diego Costy. A Diego Costa, no, pokazał, że jest dobrym następcą Radamela Falcao, ależ sieknął brameczkę. Diego Costa, 1-1, 38 minuta. Gameiro, kurde, Jezus, Rakitic, poprzeczka, bramka. 40 minuta, Rakitic, no nie. Dlaczego? Cieszyłem się z tego remisu dobre 2 minuty. No nie. Lipa straszna, no. Diego Costa, Diego Costa, Diego Costa! I to jest bramka! Rodriguez, 45 minuta. Ależ niesamowity mecz. 2-2, 45 minuta, no gol do szatni. Kolejna świetna akcja Diego Costy. Dobrze teraz uderzył, bramkarz sparował tą piłkę na słupek, no ale Rodriguez był tam, gdzie być powinien. Oj, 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 Courtois. <gasps> Czy to jest żart? Czy to jest pieprzony żart? Naprawdę? Już się cieszyłem, o Courtois, no wyszedł, sztuczna inteligencja, no. Nie! Nabił Mirandę i tak strzela bramkę, no po prostu to jest chore. To jeszcze w tej samej połowie, no 5 bramek w jednej połowie, no ja pierdzielę. To się nazywa inauguracja ligi. Nie, nie, taka piłka, taka piłka. No ja się zesram. Koniec pierwszej połowy. Było tak pięknie 2 razy. Było tak źle 3 razy. No to jest po prostu niemożliwe, jak to się stało, że ta trzecia bramka tak padła. Ja tego nie wiem. No i znowu coś się stało? Po raz drugi już? Nie! <laughs> Nie wiem, co mi się dzieje z tą Fifą, ale okej. Diego Costa. Teraz Thiago po profesorsku, dokładnie. Rodriguez! To jest perfekcyjna bramka w wykonaniu kogo? Rodrigueza. Ta cieszynka jest najlepsza w tej grze. Niesamowita. 64 minuta i 3-3. Ależ piłka Thiago. Zachował się teraz, powiem szczerze, jak Andrea Pirlo. On dał taką wyśmienitą górną piłkę, że to jest po prostu palcy lizać. 3-3. Ależ mecz.
Diego Costa. Diego Costa, teraz David Villa. David Villa. David Villa. Dobra piłka i co? I mamy bramkę! Gabi, 68 minuta, tak ni skąd, ni zowąd. Walnął drugą bramkę w tej połowie Atletico. Dzięki mnie oczywiście. Piękna piłka Dawida Villi. No i pokazał teraz to, że jest po prostu Gabi wyśmienity. Piękna bramka z główeczki. 4-3 wygrywamy już 68 minuta. Okej, to jest koniec tego jakże pięknego meczu. 4-3 wygrywamy z Sevillą. Dwie bramki Rodrigueza, jedna Gabiego i jedna bramka Diego Costy. No naprawdę z piłkarskiego nieba, z piłkarskiego piekła do nieba, jak to mówią niektórzy eksperci. Pewnie zawodnikiem meczu zostanie Rodriguez albo Diego Costa. Zobaczymy. Chyba Diego Costa, ale trafiłem. Dobra, ale Rodriguez też dobra średnia, 6, 8 i 7. Więc jest dobrze, wygrywamy pierwszy mecz w tej karierze. No bardzo, ale to bardzo niesamowity mecz. Barcelona tylko 2-0 z Levante, co oznacza, że mecz z Barceloną będzie bardzo, ale to bardzo wyrównany. Co to ma być? Thiago nigdy. Kurde, tak ni stąd, ni zowąd walnęli mi, kurde, ofertę transferową. Nie! Ja myślałem, że tu konferencja jest, a tu nie ma konferencji, kurde. O, oferta transferowa. Kader. Wypożyczenie. To na to się zgodzę. Proszę bardzo. Niech se idzie w pizdu. Tu był gdzieś konferencja, jest konferencja, dobrze. FC Barcelona nie. Pochwalmy nasze Atletico na ten ostatni mecz. Chociaż musimy się ustrzec błędów w obronie, bo tych jest naprawdę sporo. <coughs> Okej. Super Puchar Hiszpanii. Walka o pierwsze trofeum w tym roku. Zobaczymy, co pokaże Villa przeciwko swojemu dawnemu klubowi. Dobra, dajmy wyjazdowe, dajmy domową Barcelony na Camp Nou. Witają Państwa Wiktor Play Game, GimbusPlayGames, przepraszam, mam drugi kanał, którego już nie używam i stara nazwa mi się zapamiętała. Komentuję GimbusPlayGames. Zaczynamy. Dobra, piłka do Diego Costy. Diego Costa, no nie był faulowany, według mnie był faulowany, ale teraz przejęcie piłki. Diego Costa, Diego Costa! Ależ bramka! O Jezus! Dzisiaj Wigilia, wiem. Ale Diego nie lubi takich prezentów, panie. Jeju, ależ to przejął, ależ to strzelił. Ojeju. Naprawdę, sieknął jak z armaty. 14 minuta, wygrywamy z FC Barceloną 1-0. Rodriguez. Villa, Rodriguez, ależ to sklepali. Zagram do Diego Costy i mamy drugą bramkę. 19 minuta. Diego Costa, druga bramka w tym meczu Diego Costy.
I powiedzcie mi, czy to nie jest fenomenalne rozpoczęcie tego meczu. Fantastyczne rozpoczęcie tego meczu, no po prostu dwie fenomenalne kontry w naszym wykonaniu i po prostu 2-0. Messi. Dobra wrzutka i co? I co teraz? Oj, mamy bramkę. Niestety Cesc Fabregas, 75 minuta. No i jest niebezpiecznie, no muszę przyznać. Dobra tutaj piłka Daniego Alvesa do Fabregasa, no i byłem bezradny, no niestety, no muszę powiedzieć, że tutaj Barcelona pokazała klasę. To nie jest jeszcze to. Ale tutaj jeszcze mamy Filipe Luis. Luis zamarkował to dośrodkowanie. Jest tutaj Rodriguez. Rodriguez! I co? I co? I dupa blada! Jeszcze nie ma bramki. Kpisz. Kpisz sobie, sędzio. Pieprzony. Okej, wygrywamy. Ale to był skandal. To był skandal. Naprawdę. Po raz kolejny Diego Costa zawodnikiem meczu. Jak to u nas wygląda? No po prostu fenomenalny mecz naszych zawodników. No ale ta ostatnia akcja mnie po prostu wkurzyła na maksa. O masakra. Skandal. Po prostu skandal. Tyle mam do powiedzenia. Dobra, już się nie będę rozczulał. To by było na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek za nami. To już jest drugi odcinek się kończy, więc teraz będzie trzeci odcinek za niedługo. No i tak, w następnym odcinku będzie mecz z Rayo Vallecano, czy jak to tam nazywamy, i z Barceloną, już rewanżowy. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Na razie to by było na tyle. W następnym odcinku, tak jak już wspomniałem, z Rayo z Barceloną. I ja wam mówię nareczka.